Ferrari wśród skód.
A jak?
<laughs>
Ciche auta zabijają ludzi.
Ile przejechałaś górą?
Jeszcze raz?
Ile przejechałaś tak górą?
Od startu.
Patrzcie. Yeah. Idź tam do Kany, idź tam do Kany. Siema! Zaczynamy trzeci dzień rajdu Koguta. Paróweczka z rana.
Tak.
Hot dog. Polony z rana nie odpalił, więc trzeba go pchać. A jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to was bardzo serdecznie zapraszam.
Pchaj, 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 kurwa!
Dzień pierwszy. <laughs> Znajdziecie tutaj linka. Dzień drugi. Start.
Pchaj.
Jest, odpalił, nie odpalił. Jeszcze mocniej, mocniej, mocniej. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, jeszcze raz się trzeba zapędzić. No. Mocno. Mocniej.
Mocniej.
No co no? Dawaj! Dawaj!
Odpalił. Nie ma wstydu w Warszawie. Będzie jechał?
Będzie, będzie.
No to dobrze, to lecimy.
Nie będziemy ostatni.
I jesteśmy, Giżycko, proszę bardzo, dojechaliśmy.
Robimy zdjęcie? A dobra, zdjęcie możemy jutro zrobić.
Zdjęcie będzie później.
Jedziecie na metę?
Tak jest, jedziemy, siemanko.
Dzień dobry. Stańcie za Audi, bo ona też jedzie.
No właśnie.
Trochę, żebyś trochę przejechał.
Słuchajcie, wygląda to tak, że już jest kolejka, a jeszcze nie wjechaliśmy na drogę właściwą prowadzącą do mety, więc samochodów jest naprawdę dużo. Udało się, przejechaliśmy trasę z Warszawy do e,
Przed słupkiem?
Nie wpadnij tam, ej, już wystarczy.
Giżycka, no myślę, że około czterech, czterech i pół godziny, e, bezproblemowo.
Żebyś wykręcił.
E, chłopaki tu będą czekać, a ja wysiadam. Ja wysiadam.
Nie.
Idę ponagrywać, widzimy się na mecie.
No, zobaczymy.
<laughs> Zadowolony. Zobaczcie, patrzcie, co tam się dzieje. I patrzcie na to cudo. Też jedzie w rajdzie koguta. Jelcz. Kurde, ale fajna fura. Rajdowy. Wow, super. Zobaczcie, kolejka. Ona się ciągnie, ja nie wiem ile. Trochę jak kiedyś, to wygląda trochę jak kiedyś na granicy, na granicach, jak się stało i czekało się po ileś godzin, żeby przejechać, żeby celnik wbił pieczątkę do paszportu, nie? To po prostu tutaj coś takiego się dzieje. Tam, normalnie szaleństwo. Turyści, jeszcze tak dodam, turyści, którzy przyjechali do Giżycka, nie są pasjonatami motoryzacji, to pewnie nie są za bardzo zadowoleni z tego. Natomiast ktoś, kto bierze udział w tym rajdzie i widzi te wszystkie samochody, zobaczcie jeszcze raz, pokażę wam dokładniej za chwilę, e, cał, całą tą kolejkę, to po prostu mu się Micha śmieje, jest zadowolony, no bo tyle samochodów, tyle różnej motoryzacji zabytkowej, starej spotkać w jednym miejscu pozytyw-, z pozytywną energią, która tutaj jest, no to czysta przyjemność, czysta przyjemność.
Ale fajna Skoda. sto trzydzieści. Jeżeli dobrze widzę. Fajna, to wasza?
To tego młodzieńca jest.
Twoja? Czekaj. To jest twoja? Super! No, jest i autobus. Proszę. Autosan. Pozdrawiam Konrada, który uwielbia autosany z drzwiami otwieranymi właśnie w ten sposób. Ferrari wśród Skód.
A jak?
<laughs>
Ciche auta zabijają ludzi.
Tak jest.
My nie jesteśmy nieekologicznymi bandytami.
<laughs> I zobaczcie, jaki fajny żuczek. Zaraz spróbuję złapać, co ma napisane tutaj z boku, bo jest klimat. Spółdzielnia Kółek Rolniczych w Pawłowiczkach. Super samochód.
Pawłowiczka. Super.
Proszę jeszcze raz.
Żuk, żuk, żuk. To super samochód, zajebisty samochód, żuk.
Super żuk. No,
Najlepszy samochód na taki wypadek.
zajebisty, ale mówię, klimacik ma. No i zobaczcie, takie też ciekawostki są.
Ale na wyścigowej to w którym miejscu? Bo tutaj mamy...
Jest żuk Michała. Proszę pana, to nie jest żuk. Siema.
Dzień dobry, panie Jarzyna.
Dzień dobry. Powiem wam, że też dla mnie prywatnie rajd Koguta jest świetnym, e, świetną okazją, żeby spotkać znajomych, którzy są rozsiani, e, znajomych z, z, ze świata klasycznej motoryzacji, e, polskiej, bloku wschodniego, ale też i różnej, e, innej, e, którzy e, przyjeżdżają na tą imprezę. Jest ich bardzo dużo i to jest okazja, żeby idąc chociażby taką sobie alejką, po prostu spotkać ich bardzo dużo, więc zaraz zobaczycie, może kogoś jeszcze wam przedstawię. Proszę, jest i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Ale to wyrwane ostatnio teraz?
Nie, już, już był na Złombolu.
A na Złombolu był. A, i pokażę wam jeszcze, żarcie można robić w trakcie. Zobaczcie, smacznego.
Polecam.
Polecasz? No i proszę, można, można. Espero. No brawo, można przyjechać pięknym samochodem.
Trzeba nawet.
Pierwszy chyba. Widziałeś jeszcze jakiegoś Espero na rajdzie?
Nie widziałem.
No, klasa. To mi się podoba. I to jeszcze zobaczcie, z przyczepką. O, jaka ładna syrenka. Piękna.
Rodziną, tak?
Jaka ładna syrenka. Dzień dobry.
Dzięki, dzięki. <laughs> Dzień dobry.
Jaki ładny Lublin, proszę bardzo. Incepcja. Biała mewa. O.
To ja wymyśliłem.
Ty wymyśliłeś? Dobrze.
Ja się chcę dowiedzieć, czy to tak dojechało od początku do końca.
Tak, tak, z Oławy, tak, z Oławy.
Naprawdę? Ja, ja właśnie na, na starcie to widziałem. No właśnie o to mi chodzi, że wspaniale, nie zeszło.
Zobacz jaki, zobacz jaki nakarmiony.
pięćset.
Czasem potańczył. Muchy oklejone.
Zobaczcie, ile? pięćset? Z pięćset więcej. sześćset. siedemset? siedemset kilometrów. Da się? Da się.
Odlotowo.
Zobaczcie, tam jest niedaleko meta. Czy bliżej? Jeszcze nie doszliśmy. Nie macie poczucia pewnie czasu, bo idę chwilę i robię cięcia, ale z piętnaście minut już idę i dalej nie doszedłem, więc to jest y, kawał drogi, kawał, y, duża ilość samochodów, a to ta meta już jest otwarta od dziesiątej, jest godzina dwunasta, zaraz zobaczymy. trzynasta, więc trzy godziny, niewyobrażalna ilość samochodów. No i coś tu fajnego zauważyłem, już wam pokazuję. Co to jest? Fajna fura! Mmm, dziękuję. <laughs> Z tej klasy. O, skubani, zobaczcie. Kurde, żarełko normalnie, patrzcie. Yeah. Ale to można się tak częstować?
Można, idź tam do kany, idź tam do kany.
Dobra. Idę, zobaczcie. Tu jest jakiś poczęstunek. O co to w ogóle chodzi?
Tu mamy takie ekszpele, ekszpelery.
Nie, ja dziękuję, ale to, co to jest w ogóle? Ja pierdzielę. Zarąbista sprawa. A tutaj tak sobie przechodzę. Polonez jak Polonez, a nie do końca. Poczekaj, zaglądniemy. Kurde, no bardzo fajny. Odbudowany od zera. Yy, I samochód, który no aż przyjemnie się nim pewnie jeździ. No i tu można jeść. Śniadania, obiady. Czyściutko. Ile zajęła odbudowa?
dziewięć miesięcy.
Aha. Czyli było, to co, było co robić w czasie kowida.
Dokładnie, jak pozamykali wszystko, Bogu dzięki warsztatów nam nie zamknęli, więc efekty są widoczne.
O, jaka fajna nyska na czarnej blaszce. Na czarnej blaszce Nysa. Oryginał. Mm. Ale to jeździł pan, czy odkupiona?
Yy, ona jest odkupiona trzydzieści cztery lata temu.
trzydzieści osiem lat temu.
Naprawdę?
Tak.
Tak?
No, od pierwszego właściciela.
Aha. Ale pan odkupił trzydzieści cztery lata temu?
Zaraz pokażę dokumenty na to. Tylko muszę coś znaleźć.
No,
Zobaczcie. Aha.
pięćdziesiąt siedem.
Nie pokazuję tej danych, ale od którego roku? trzydzieści cztery lata.
Proszę zobaczyć.
Kupno dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, dwudziestego piątego października.
Kupiona dnia
Ale numer.
z przetargu.
Ile przejechałaś górą?
Jeszcze raz?
Ile przejechałaś tak górą?
Od startu.
A od star- ja myślałem, że od Oławy.
Nie.
Nie. A tu impreza najlepsze. Dobrze się bawicie?
Bardzo dobrze.
<laughs> Ile tak przejechaliście na dachu? siedemset. No tak myślałem, ale much na twarzy nie macie. A, dobrze. No i jest w końcu. Piszę start, ale z drugiej strony do zdjęć jest meta, więc prawidłowo.
Przejechał siedemset kilometrów, nic się nie działo, jest zajebiście.
No widzę właśnie.
Nikt mnie nie pokona.
Pięknie. Zobaczcie, potrafią też przechodzić. Zobaczcie, co tu się dzieje. I to już trwa od przeszło trzech godzin. Ludzie przejeżdżają, czekają. Jest, o, proszę bardzo, jest Leszek. Rządowa limuzyna ministra Leszka. No i teraz macie trochę odpowiedź, jak widzicie, ile osób robi sobie zdjęcia, chce uświetnić ten moment przejechania przez metę. Dlatego taka kolejka, dlatego tyle to trwa, ale każdy też chce świętować. No te, w zależności jaką tam trasą się przejechało, pięćset, sześćset, myślę, że sześćset, przeszło sześćset kilometrów, na szybko licząc, więc tak to wszystko wygląda. Wielkie święto, usuwam się, kolejni ludzie jadą. Jest i Błażej, jest i Błażej, siemanko.
Okulary same. Siemanko.
Je...
Ręce trochę brudne, ale
No i opowiadaj, pierwsze wrażenia.
pierwsze wrażenia?
Motorynka Challenge w ramach rajdu Koguta, Złombol.
Fajnie, super.
Ile przejechaliście?
Ile? sześćset dwadzieścia kilometrów. Dwa dni.
W dwa dni.
Dwa dni udało się. Wczoraj, wczoraj przyjechaliśmy w pół do dziesiątej.
Tak wygląda. Czekaj, pokażemy, jak wyglądasz cały. Ty, no dobrze, nie jest źle.
No ale patrz, znowu tu ca-, wszystkie, tak jak mówiłem, wszystkie śruby się poluzowały.
No jest, no bo to jest
Całe błotny musiałem na trytytka połapać, bo nie dawało te.
elegancko, da się, je jeździ.
No jest i sprzęgło sto kilometrów przed Giżyckiem się wysypało.
No.
I wczoraj o szesnastej jakoś grzebaliśmy i udało się zrobić i doturlał się jakoś.
Wszyscy dojechali? Bardzo się psuło? O.
No trochę się <laughs> psuło sprzętem, niektóre na przyczepach lądowały.
<laughs> Ale ja czytałem, ja słuchaj, ja czytałem, ja powiem tak, ja czytałem, że y, podobno y, nic wam się w pierwszym dniu nie zepsuło i było robione serwisowanie po to tylko, żeby coś robić przy nim.
No. Znaczy no jeździć jeździł, jeździć jeździł motorynki, tylko Marcin doszedł do wniosku, że wcześniej jechał osiemdziesiąt, teraz jedzie siedemdziesiąt i coś jest nie halo i musi zobaczyć <laughs> co dokładnie.
Prawda? Aha. Aha. Dobra, zobaczcie, jedzie nie pierwszy raz. Zrobiliście sobie...
Zrobiliście sobie grilla.
Tak, robimy sobie grilla, dokładnie.
O, skubani, dobry.
E, mamy imprezę, robimy grilla, żeby czas nam się umilał. Nasza Barbie, nasza Malboraska tutaj, także tutaj na bogato jest.
Hello, hello. Proszę bardzo.
Syn starego grillowego.
Można, można. Nikt, niech nikt nie mówi, że...
Wszystko można.
Niech nikt nie mówi, że się komuś może nudzić w tej kolejce.
Dokładnie.
Ktoś w końcu też przyjechał Matizem. F S O. Pierwszy Matiz i chyba jedyny, nie?
No, podobno nie. Podobno na starcie był jeszcze jakiś, ale...
A na starcie, ale dojechał do Giżycka?
A nie wiem.
No to jedyny.
Pytanie, pytanie jeszcze jedno, czy to był D U, czy F S O?
Właśnie, a ja widziałem F S O, tak?
No właśnie.
A.
Ostatni rocznik dwa tysiące siedem.
Lanos, nie wiem czy był, Espero na pewno było.
Espero Kozak. No to już jest biały kruk powoli.
Tak, było, było.
Tak samo Leganza albo Musso. To już
Mm. Stop, stop! Kontrola! Gdzie pan jedzie?
Na metę!
Zobaczcie, samochodzik Renault Trafic. Najlepsze jest to, uwaga, ile kosztował?
sto euro.
sto euro. Każda rzecz, którą do niego dołożono, kosztowała więcej niż sam samochód. Da się? Da się. Ośmioosobowy jeździ. Zajebisty samochód. Hejo. Jest i ekipa, która wybiera się do Afryki. A dzień dobry.
Dzień dobry.
To państwo do Afryki jadą?
Jedziemy, w październiku ruszamy.
A! Proszę bardzo. Wyjazd przełożony, ale nie odwołany.
Całe szczęście, mamy nowy silnik, więc mamy okazję przetestować na rajdzie koguta.
Dobrze. Jest i ciapek. Ile?
Milena Klimczak, cześć, jestem z Jaworzna.
Milena.
Miło mi, że jestem po raz kolejny na rajdzie Koguta.
A w ile dni przejechałaś?
Yy, trzeci dzień dzisiaj jechali.
A, i okej.
Pewnie, że okej, tak jak zawsze, prawda? Pojazdy są po to, żeby się poruszać po drodze.
No to teraz, to teraz, to teraz tylko powiem, że trzeba się przygotować na korek, który tam się ciągnie jakieś najbliższe dwie godziny.
Ojeju, damy radę.
Jest i tarpan z przyczepką. Piękna sprawa. Proszę bardzo, i Fiat sto dwadzieścia pięć. Specjal, nie P. Z jednej strony nadciągają, z drugiej strony nadciągają. Jakby ktoś się zastanawiał, meta była otwarta o godzinie dziesiątej. Z tego co wiem, jest godzina czternasta trzydzieści, a te samochody ciągle wjeżdżają w tą uliczkę, w której postoją najbliższe dwie godziny, więc jest wielki duch w narodzie motoryzacyjnym, by przejechać przez metę. I pięknie. Jest, jedzie nasz Polonez, meta. Chłopaki są w środku. Dajesz, dajesz.
Elegancko idziemy. No i jesteśmy na mecie z Tomkiem. Tomek, po trzeci dzień rajdu, kończymy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, szósta edycja. Te samochody, te samochody, te samochody od pięciu godzin przejeżdżają tą metę. Zadowolony z imprezy?
Tak, no jestem bardzo zadowolony z imprezy, aczkolwiek ciągle mam telefony od policji, że zakorkowane miasto, no ale no, to jeszcze chwila i zaraz odkorkujemy, przepraszamy, ale jest wszystko dobrze.
Nie przejmuj się tym.
Eee, no przejeżdżamy tak, tak naprawdę już ostatnie auta przejeżdżają i za chwilę się spotykamy na scenie i tam na mecie, na plaży i tam jest scena i tam kończymy rajd, rajd Koguta.
Na plaży. Ja osobiście bardzo dziękuję za super imprezę.
Dziękuję bardzo.
Jak chcecie, możecie się do tego dołączyć. W komentarzach.
No już wie, więcej załóg nie.
Więcej już nie, <laughs> nie wiem, tysiąc sześćset na przyszły rok wystarczy.
No tysiąc sześćset czterdzieści wystartowało.
Dobra.
Dzięki, dzięki.
Nie, ale nie będzie limitu.
Nie wiem, zobaczę.
Chyba nie ma.
Zobaczę. Nie, dzięki bardzo.
Dobra, dzięki. Siema! Hello! I mieliśmy już jechać. Jakie miłe towarzystwo. Proszę bardzo, Rado, radosny, znany z internetu, nie muszę wam przedstawiać.
Dzień dobry, witam.
Chłopaki.
Polonez, the best car in the road.
Ale wiesz, co ma pod maską?
A weź, daj mi o to, to ja będę znał się.
dwa, zero.
O, dobrze.
No, chodzi. sto, sto, sto dziesięć leci. Yy, jeszcze raz, w jednym odcinku mówiłem, ale będę to powtarzał.
Felgi ma fajne.
Świetną człowiek robotę robi i to nie chodzi mi o YouTube'a, bo to jest swoją drogą, ale jeździ na Ukrainę, pomaga.
Dziękuję.
Wielki szacun, wielki szacun za to.
Dziękuję. Zachęcam wszystkich do pomagania, ale odpowiednim osobom.
Może będzie odci- może będzie odcinek już coś tam gdzieś by, no, no.
No i zapraszam Jarzynę do odcinka, zrobimy o samochodach.
Dobrze. Ja ciebie też zapraszam. Dobra.
Wszystkiego dobrego. I kierownica jest fajna też, mi się podoba.
Fajna, fajna.
No i jesteśmy na plaży w Giżycku. E, oficjalne zakończenie, scena, Leszek, Tomek na scenie, no i masa ludzi wokół, więc możecie zobaczyć.
Miłej zabawy.
Taka dobra impreza.
pięćset plus, żebyście nie rządzili za bardzo, bo wykupić ja już was nie wykupię. Także nie uda się.
Dziękujemy bardzo. Minister Leszek, tak? We własnej osobie.